Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w tym krótkim filmie informacyjnym na tym kanale. Mam dla Was po prostu parę informacji, które chciałbym Wam przekazać. I oczywiście tego filmiku w ogóle nie musiałoby być, bo po co są to tylko po prostu jakieś proste informacje, ale stwierdziłem, że prościej będzie Wam po prostu przedstawić to tutaj jasno, klarownie, dobrze wytłumaczyć, żeby nie było potem niepotrzebnych pytań, bo to wiadomo tam, jak to wszystko wygląda. Więc po co Was właściwie tutaj zebrałem? Otóż chciałem Wam powiedzieć na temat tego, jak teraz będzie wyglądał harmonogram. Harmonogram wrzucania filmów na tym kanale. Żebyście po prostu wiedzieli jak, co, gdzie, kiedy i takie tam, prawda, rzeczy. No bo to, że ja to wiem, to nie znaczy, że wy to wiecie, a jednak lepiej by było, żebyście wy też wiedzieli, prawda? A nie tylko, że ja wiem. Proste rzeczy. Prosta matematyka. A więc, mm, najważniejsza rzecz. O której godzinie będą publikowane filmy? To zależy od dnia tygodnia. I, i tak naprawdę będzie to tak jak dotychczas. Czyli e, filmy, które są publikowane od poniedziałku do piątku, są o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć, natomiast filmy w sobotę i w niedzielę, czyli w weekend, będą o godzinie dwunastej w południe. Czy to proste? Mam nadzieję, że tak. E, czyli po prostu, nieważne jaki to odcinek, nieważne z czego, nieważne co, dzień tygodnia jest odpowiedzialny za to, o której godzinie jest film. Tak? Czyli poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, film wrzucany jest o osiemnastej czterdzieści pięć, natomiast w sobotę i w niedzielę o dwunastej w południe. Proste, proste. Nieważne jaki to będzie odcinek, wa-, najważniejszy dzień tygodnia, ponieważ właśnie w takim cyklu tygodniowym będziemy się poruszać, tak? Czyli od poniedziałku do niedzieli właśnie. Ponieważ mm, będę prowadził teraz dwie serie. Tak właściwie zawsze prowadziłem dwie serie, więc można powiedzieć, że niewiele się zmienia. Ale mm, seria z Heroesów piątych na pseudoheroicznym, a potem coś innego, wiadomo. Mm, ale Heroesy piąte będą się pojawiać tak, jak się pojawiały dotychczas. Więc tutaj absolutnie nic się nie zmienia. Czyli wtorek, czwartek oraz sobota o odpowiednich godzinach, tak? Czyli w wtorek i czwartek o osiemnastej czterdzieści pięć, a w sobotę o godzinie dwunastej w południe. I tutaj nic się nie zmienia, Heroesy pozostają w tej samym, w tej samej konfiguracji, w jakiej były. Natomiast dojdzie teraz druga seria. Tak jak wcześniej był Iratus, teraz dojdzie The Last Spell, z którego odcinek będzie już w tym tygodniu. Mm, tylko że tak, poprzednio Iratus był w niedzielę o dwunastej i był to odcinek, y, półtora godzinny, czyli jeden półtora godzinny odcinek w ciągu tygodnia. To było bez sensu. I dla mnie, i dla was, i to się w ogóle nie, nie gryzło. To był nieudany eksperyment, przyznaję się do tego me-, mea culpa. Jak to będzie wyglądało teraz? Teraz mm, z The Last Spella będą trzy odcinki w tygodniu w tych dniach, kiedy nie ma Heroesów. Po prostu. Yy, poza niedzielą. Czyli z The Last Spella odcinek będzie w poniedziałek, następnie w środę, a potem w piątek. Czyli co dwa dni na przemian z Heroesami piątymi. Czyli jak sobie teraz spojrzymy na cały tydzień, to od poniedziałku do soboty mamy sześć odcinków po jednym dziennie z dwóch różnych serii naprzemiennie. Czyli w poniedziałek The Last Spell, we wtorek Heroesy piąte, w środę The Last Spell, w czwartek Heroesy piąte, w piątek The Last Spell i w sobotę Heroesy piąte. O jakich godzinach? Już mówiłem. Od poniedziałku do piątku o osiemnastej czterdzieści pięć, a w sobotę o dwunastej w południe.
I w ten sposób mamy dwie serie, które są prowadzone równomiernie, na przemian w ciągu, w ciągu całego tygodnia, więc jeżeli ktoś oglądał sobie tylko Heroesy piąte, to nic mu się nie zmienia. Jeżeli ktoś chce oglądać tylko um, The Last Spell, no to też nie będzie musiał oglądać tylko jednego odcinka w tygodniu, tylko będzie oglądał odcinek yy, co dwa dni. No i z tego The Last Spell też odcinki będą tak mniej więcej po pół godziny, tak? Tak samo jak z Heroesów piątych. Chociaż wiadomo, no, u mnie pół godziny to zazwyczaj czterdzieści pięć minut, więc spokojnie. Mm, I zostaje nam ta niedziela. I niedziela będzie dniem o tyle specyficznym, że będą wtedy odcinki po prostu nieseryjne. To znaczy w niedzielę będzie odcinek, który nie należy ani do serii z Heroesów piątych, ani do serii The Last Spell. Czyli po prostu cokolwiek. Coś innego. Coś, co nie pasuje ani do jednej serii, ani do drugiej. Może to będzie jakaś inna seria, a może to będzie jakiś zwykły odcinek, taki nie należący do niczego. Już na stan, na czas nagrywania tego odcinka mam przygotowany odcinek z omówienia jednostek neutralnych w Heroesach piątych. I to właśnie ten odcinek zobaczycie za tydzień w niedzielę o dwunastej. Rozumiemy się? Czyli od poniedziałku do soboty macie na przemian dwie różne serie, takie gameplayowe, natomiast w niedzielę będzie po prostu coś, na co będę miał ochotę, coś, co będę chciał zrobić, co będę miał pomysł, ponieważ przez już kilka ostatnich miesięcy nazbierało się dość sporo różnych pomysłów na temat tego, jakie odcinki można by zrobić, jakie ewentualnie serie. I po prostu właśnie chciałbym te odcinki takie nieseryjne właśnie, jakieś takie pojedyncze, zrealizować i będę je wrzucał właśnie w niedzielę. Jeżeli będę miał więcej czasu, zrobię coś bardziej ambitnego. Jeżeli będę miał mniej czasu, to zrobię coś mniej ambitnego. Jak będę miał więcej, więcej czasu, no to zrobię coś może bardziej montowanego i jakieś może coś ciekawsze rzeczy. Natomiast jeżeli nie będę miał czasu, no to po prostu, nie wiem, usiądę się i przez pół godziny będę wam mówił na temat jakichś, nie wiem, cokolwiek. Po prostu wezmę jakiś temat i będę na niego, na niego, będę sobie o nim mówił przez następne pół godziny czy godzinę, nieważne. To po prostu będzie zależało ode mnie, od mojego czasu, więc też przygotujcie się na to, że możliwe, że w niedzielę odcinka po prostu nie będzie. Bo tak informacyjnie po prostu też nie chcę sobie narzucać czegoś takiego, że musi być i tyle, i koniec, i kropka. Jeżeli nie będę miał czasu, a zbliża się zima, więc nie wiem, czy będę miał czas, chociaż mam nadzieję, że tak. Ale postaram się po prostu, żeby ten odcinek co tydzień jednak był w niedzielę. Z czegokolwiek po prostu, żeby cokolwiek to w niedzielę było. To będzie po prostu inne. I w ten sposób właśnie to będzie wyglądało, tak? Czyli mam nadzieję, że teraz już wszystko rozumiecie. Także od poniedziałku do soboty dwie różne serie gameplayowe na, na przemian. W niedzielę coś innego, że tak powiem, coś wyjątkowego. Natomiast jeżeli chodzi o godziny wrzucania filmów, no to od poniedziałku do piątku osiemnasta czterdzieści pięć, a w sobotę i w niedzielę godzina dwunasta w południe. I teraz jeszcze jedna ważna rzecz, żeby nie było żadnych niedomówień. Te dwie serie, czyli seria z Heroesów piątych na pseudoheroicznym oraz z The Last Spella, czyli te serie, które będą teraz prowadzone od tego tygodnia, to są jakby dwie różne serie prowadzone na dwóch różnych torach, tak to nazwijmy. I teraz, jeżeli któraś z tych serii się skończy, to jej miejsce po prostu zajmie kolejna. To jest bardzo banalne. To znaczy, że jeżeli teraz skończymy Heroesy piąte na pseudoheroicznym, a za chwilę to się stanie, to przejdziemy sobie do Heroesów piątych, ale scenariuszy. Czyli będzie kolejna seria, gdzie będę przechodził scenariusze. Nadal pozostaną Heroesy piąte, ale będą już po prostu, będę grał scenariusze. Natomiast jeżeli skończę The Last Spell, to wejdzie w jego miejsce inna seria, pewnie z jakiejś innej gry, I po prostu wejdzie to na miejsce The Last Spella. I totalnie nic więcej się w tym kontekście nie zmienia. Nadal pozostaną te same dni publikacji, nadal te same godziny, tylko po prostu będzie to będą odcinki z innej gry. I tyle po prostu, tak? Więc nie ma czegoś takiego, że ja potem będę jakieś tam rotacje robił znowu jakieś w innych godzinach, w innych, w innych dniach. Nie, nie, nie. Są jakby dwie serie prowadzone. Mm, nieważne z czego, jeżeli jedna z tych serii się kończy, no to jest zastępowana przez inną. Jeżeli druga się kończy, to jest zastępowana przez inną. Po prostu. Więc też nie zrobię tak, że skończę dwie serie i będę przez od poniedziałku do soboty na przykład wrzucał tylko, jeden, tylko jedną grę na przykład, tak? Jakby z, odcinki z jednej tej samej serii. Nie, nie, nie. Dwie różne serie, prawdopodobnie z dwóch różnych gier, mam nadzieję, ym, publikowane na zmianę co drugi dzień. I, I tyle, tak? Jeżeli jedna się kończy, no to kolejna seria zastępuje jej miejsce. Ewentualnie będę sobie jeszcze robił takie tygodniowe przerwy, w sensie jeżeli jedna seria się skończy, na przykład Heroesy piąte na pseudoheroicznym, to zrobię sobie tydzień przerwy i dopiero wtedy zaczniemy scenariusze. Jak skończy się The Last Spell, to zrobimy tydzień przerwy i potem yy, z jakiś tam, jakaś tam inna seria też już nie, nie wiem, nie, nie mam jeszcze pomysłu, co będzie po The Last Spellu, więc spokojnie, jeszcze nawet nie widzieliście pierwszego odcinka, więc spokojnie. E, więc to z takich tych, no po to sobie zebrałem, tak? To chcę, żebyście wiedzieli, że to jest takie po prostu miejsce, taki odcinek, gdzie macie te wszystkie informacje. I po prostu nie zadawajcie tych pytań, <laughs> bo macie te informacje tutaj, tak? Jeżeli ktokolwiek będzie mi zadawał to pytanie, nie wiem, na Discordzie czy, czy w komentarzach pod filmami, to będę po prostu odsyłał do linku do tego filmu, bo, bo tak po prostu chcę mieć te informacje tutaj wszystkie zebrane. I na sam koniec jeszcze w sumie mogę wam y, takie dwie zmiany, takie już mniej istotne, ale jednak chciałbym, żebyście się ewentualnie na ten temat wypowiedzieli. Pierwsza zmiana, to akurat tam nie jest istotne, ale chcę zmienić po prostu ikonkę serwera na, na, na Discordzie, żeby nie było problemu z pisaniem, bo zarówno ja jako użytkownik Discorda, jak i serwer na Discordzie mamy te, ten sam, tą samą ikonkę. I wiem, że dla niektórych jest to problem, że <laughs> kiedy piszą właśnie z takim Markalem, z ikonką Markala, to nie wiedzą, czy piszą ze mną, czy gdzieś tam na Discordzie, czy jak to tam wygląda i po prostu chcę, żeby to było mniej dezorientujące, więc po prostu zmienię tą ikonkę na jakąś taką losową po prostu, nie wiem, coś z internetu wezmę. To nie jest istotne akurat. Bardziej istotne jest to, i tutaj jest moje pytanie do was. Znaczy pytanie, no możecie się wypowiedzieć na ten temat, na ten temat w komentarzu pod tym filmem, jeżeli ktokolwiek to obejrzy, mam nadzieję. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy oglądają ten kanał, bo jednak po to to robię. Ech, bo to jest odcinek informacyjny, prawda? Mm, mianowicie, znaczy pewnie w momencie, kiedy publikuję ten film, to ten nick już zmienię, mam nadzieję. Natomiast nadal się nad tym mocno zastanawiam, ponieważ no, mój nick oczywiście od samego początku to K'caj. I co ciekawe, prawdopodobnie pierwszy raz na tym kanale w ogóle wypowiadam swój nick, bo chyba w żadnym odcinku nigdy nie wypowiedziałem go. Więc jest to chyba pierwszy raz. Więc jak dotychczas był K'caj. No cały czas, od, od początku wrzucania filmów był K'caj. Natomiast dość szybko okazało się, o czym ja nie wiedziałem, także przepraszam, że jest pewien znajomy jegomość grający w Heroesy trzecie, który, no, można powiedzieć, że oszukuje po prostu. Cheatuje. Yy, I ma dokładnie ten sam nick. Też K'caj.
I jednak, znaczy zdaję sobie też sprawę, że pewnie przez ten czas już się trochę to wyklarowało i już pewnie nikt tego tak ze mną nie, nie kojarzy i tak dalej, nie ma pewnie z tym żadnego problemu. Mm, ale jednak nie wiem, cały czas mi to jakoś tak siedzi, że jednak ktoś inny ma ten nick i że wiecie, no wiadomo, no nick Kicaj w internecie ma bardzo wiele osób, ale jednak no ten konkretny miał jakoś, jakąś tam konkretną przeszłość, więc zastanawiam się nad zmianą tego nicku i prawdopodobnie zmienię go na K'caj, w sensie, że K apostrof Caj, który będzie czytany tak samo. W sensie chcę, żeby nieważne jaki ten nick będzie, to żeby on był czytany mniej więcej tak samo, czyli właśnie Kicaj. I to właśnie K apostrof Caj też jest czytane dokładnie tak samo, też Kicaj, tak? Więc tutaj akurat w kwestii mówienia czy czytania totalnie się nic nie zmienia, ale w kwestii pisowni się zmienia. I to jest dla mnie akurat dość y, istotne. Jest jeszcze pomysł, żeby to był K, Y, C, A, J, tak? Czyli po prostu zamiast I napisać Y. No nie wiem, taki dziwny pomysł. Ym, aczkolwiek koniec końców, jeżeli się do tego przekonam, to być może zmienię nick na Mikicaj. Czyli M, I, K, I, C, A, J. Dlaczego? No to akurat by się dość mocno y, sprawowało w kontekście tego, że mam na imię Mikołaj, więc Miki byłby odpowiedni, prawda? Więc byłby i Kicaj, i Miki, i byłby Mikicaj. A waham się z tym, z tego względu, że mi to po prostu kojarzy się z pewnym nickiem też pewnej osoby z internetu, której nazwy nie przytoczę, bo wam też się będzie kojarzyło, więc nie o to, nie o to w tym chodzi. Ale po prostu jest to osobistość niezbyt lubiana, więc wolę nie. <laughs> Po prostu wolę nie, na razie, ale może kiedyś to zmienię. Także jeżeli chcecie, to też takie moje pytanie, co uważacie dla was byłoby najlepsze? Jak, jakie byłoby najlepsze rozwiązanie właśnie? Czy Kicaj pisany przez z tym apostrofem zamiast i, czy przez Y zamiast i, czy może Mikicaj? Bo w sumie Mikicaj całkiem mi się podoba. To jest całkiem, całkiem taki śmieszny pomysł yy, połączenia mojego w sumie imienia, imienia i nazwiska i wydaje mi się, że całkiem pasowało do tego, co jest teraz. Yy, ale nie wiem. Bo z tym Kicaj przez apostrof mam ten problem, że no jednak umieszczanie znaków specjalnych, takich właśnie ala przecinek, myślnik i apostrof w nikach, no jest takie trochę, jest trochę słabym pomysłem, bo nie zawsze będę w stanie to wpisać po prostu. Tak, no wiecie, no nie założę maila, w którym będzie apostrof, bo zdaje się, że chyba nie wolno. Nie ma takiej możliwości. Więc, więc no właśnie, wypowiedzcie, wypowiedzcie się na ten temat. Na stan obecny chyba najbardziej bym się jednak skłaniał do, tej, do tego Mikicaj, aczkolwiek, no nie wiem, no mówię, no wypowiedzcie się, ja tam coś pozmieniam, nie wiem. No to też nie jest ważne, nie? W sensie, gdyby to było dla mnie ważne, to zmieniłbym to, nie wiem, sześć miesięcy temu, tak? Bo może wtedy nad tym myślałem. A jednak trochę z tym zwlekałem i tak po prostu ten Kicaj nadal jest. Ale wydaje mi się, że to jest odpowiedni moment, żeby właśnie zmienić ten nick i, i po prostu zostać przy jakimś tak na, tak na dobre już, nie? Może się uda w końcu, bo ten Kicaj, no, ja jestem dość zżyty z Kicajem, ale zdaję sobie sprawę, że e, No trochę średnio jest, prawda, używać tego samego niku, kto ktoś tam inny. Także dobra, już dłużej się nie rozpowiadam. Jak ktoś chce, to niech się wypowie w komentarzu na temat tego, jaki nick by mu najbardziej odpowiadał, aczkolwiek no ja to powinienem... Znaczy, no wypowie, wypowiedzcie, wypowiedzcie się na ten temat, ostateczna decyzja i tak należy do mnie. Wiecie. No. W kontekście informacji o harmonogramie, no to wszystko wiecie, wszystko wytłumaczyłem. Także co, ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie tego. Mam nadzieję, że to było przydatne. Może dwanaście minut to nie jest krótko, ale zawsze coś. I co? Asza pożera wszystko i miłego oglądania tego kanału. Na razie.